Zacząłeś mówić o wizycie właśnie, że tak powiem, Jana Pawła, ale to tak o 90 roku, czyli że na pół roku właśnie przed.
O. Tak. Tak. 9.
Tak, bo 91, no 5-6 czerwca.
Tak, tak. Tak.
Ale czy też na przykład obsługiwałeś albo w ogóle tak jest, Jana Pawła II, no właśnie możesz właśnie powiedzieć, jak to wyglądało, jak to było?
Widzę. Oczywiście. No to już wtedy już byliśmy odpowiednio przygotowani,
Z punktu widzenia radiowca, no.
Cała ekipa.
tak. I relacjonowaliśmy wszystko, co w Olsztynie było do i przyjazd, przylot. O, a propos, ja relacjonowałem wjazd do seminarium. Mianowicie miałem zadanie nawet dostać się do seminarium, ale okazało się, że przepustka, którą miałem, była marna. Ja pokazuję przepustkę, a tam taki mówi, oj, bardzo dobra, na całe miasto, ale tylko do tej linii. Ale no, nie przeniknąłem.
I nie przeniknął, nie przeniknął.
Stanąłem, ale tak mniej więcej wiedziałem, co będzie. Stanąłem tam samochodem naszym obok wjazdu tego, no i cała ta kawalkada pojazdów idzie, a ja relacjonuję, widzę, o, jedzie Ojciec Święty i tak dalej, a teraz weszli do środka i kombinuję tam, Ojciec Święty pewnie błogosławi tego, udaje, że wiem. Dopiero po latach Mirek mi powiedział, co tam się w środku naprawdę wydarzyło. Pamiętasz?
Bo film był chyba, tak?
Nie, ksiądz Torla opowiedział o tym.
A, Torla, Kazimierz Torla kiedyś mi zdradził. Tak, jak to wyglądało w rzeczywistości.
Jak to w rzeczywistości było.
Ja może tutaj odnośnie tego, szkoda, że nie ma Wojtka, bo był na początku Cichecki, bo on
Tak.
Jest Wojtek.
miał szczęście, jest, bo on miał szczęście i on był właśnie w seminarium w środku i nakręcił nawet film.
No. W środku seminarium.
Także jest film oczywiście z tego i właściwie można odsłuchać.
No.
Oczywiście wiadomo, samo nagranie może nie jest jakieś stuprocentowe, ale w każdym razie to jest ważne nagranie.
A
A to, czego Mirek się wtedy nie dowiedział, sprowadzało się do tego, bo to właśnie ta anegdota, ksiądz Kazimierz Torla jako rektor seminarium, tak, bardzo się stresował, jakimi słowami powitać Ojca Świętego.
ówczesny rektor
I tak długo myślał, tak długo myślał. No podam ten krzyż do ucałowania i co? No więc podał.
i milczy.
I chwilowo milczy, papież przyklęknął, ucałował ten krzyż i powiedział cześć.
Kto powiedział?
Papież, tak, księdza Torla.
No.
No i całkowicie rozładował sytuację.
No.
Panie Mirku, a jak bardzo pana relacja różniła się od rzeczywistości, jak już się pan
Mnie ta cała mowa uciekła.
Nie, tylko
później dowiedział? Tylko ten szczegół.
ten szczegół. Ale wracając do tego ojca, i oczywiście byliśmy potem i w Elblągu z mikrofonami, i w Ełku byliśmy, wszędzie byłem, ale wyskoczyła sprawa dwudziestolecia pontyfikatu Jana Pawła II.
We wtorek, jak zwykle, byłem na nagraniu u arcybiskupa Piszcza i mówię: księże arcybiskupie, wszystkiego dobrego, dobrej podróży do Rzymu, bo tam cała Polska jechała do Rzymu na sobotę, na Dzień Polski. Ja przyszedłem do rozgłośni, a w rozgłośni było Rogal. Dostaliśmy wiadomość z kancelarii prezydenta Kwaśniewskiego, że jest miejsce w samolocie i może dziennikarz radiowy polecieć. Kto ma lecieć, jak nie ty? Pisz tam odpowiednie papiery, szybko wypełniaj. I tak, arcybiskup Piszcz poleciał, był, a ja dosłownie piątek rano wyjechałem samochodem służbowym, który akurat musiał jechać do Warszawy na szczęście, do Warszawy. W piątek wczesnym popołudniem byłem w Rzymie już z Kwaśniewskim. Tam jakieś wizyty były w ambasadach i tak dalej, i tak dalej. Potem w sobotę na placu, na tym Dniu Polskim i wtedy pokazało się, jak się zmieniła technika. Moja pierwsza korespondencja telefoniczna ze wsi gdzieś spod Iławy to była taka, że czekałem 2 godziny na połączenie, żeby nadać korespondencję. A tu wyjąłem z kieszeni telefon, kliknąłem i mówię, właśnie Ojciec Święty powitał Polaków. I proszę sobie, czyli jak się zmieniła ta technika w ciągu tych lat. Ale wieczorem, w nocy, no jestem w Rzymie, no troszeczkę tego Rzymu trzeba zobaczyć. No i poszliśmy z kolegami na hiszpańskie schody. A tam Kwaśniewski z żoną też na A jedna pani, prosto na pewno była z Radia Maria, bo tak się zachowywała. Mówi, o rany boskie, o Matko Boska, cud, prezydenta widzę.